Kolejna okazja do zajrzenia za kulisy Teatru Wielkiego daje nam szansę zaproszenia Państwa na najbliższe wydarzenia w łódzkiej operze. A będą to dwie opery Giacomo Pucciniego, Dziewczyna z Dzikiego Zachodu i Turandot oraz mniejsze koncerty na sali kameralnej Teatru Wielkiego.
Rinnegato vi dico, il culto antico, o mi sono un castigo, all'anima tua guasta, quel supplizio s'arresta. E dico basta, basta, venite tutti, andiamo, sei rinnegato a noi.
Z początkiem lutego prezentowaliśmy Państwu Madame Butterfly, emblematyczna opera Giacomo Pucciniego, która, proszę sobie wyobrazić, to jest piąta inscenizacja na deskach tego teatru, co najlepiej świadczy tak naprawdę o popularności dzieł tego kompozytora wśród łódzkich melomanów. A w marcu, marzec rozpoczynamy Dziewczyną z Dzikiego Zachodu, naszą najnowszą premierą operową. Łódzka scena jest jedyną sceną operową w Polsce, która może się poszczycić to nawet dwoma realizacjami tego tytułu. Dzieło, które sam Puccini bardzo wysoko cenił. Oczywiście nie zrobiło takiej spektakularnej kariery jak Toska, Cyganeria czy właśnie Madama, ale jednak ze wszech miar warto zobaczyć, a przede wszystkim posłuchać tej wspaniałej muzyki.
Sulle braccia, guardate! Sia legato! Per carità, per carità! Che succede? Avanzato! Avrà quel che spetta! Andiamo, ragazzi, un po' di calma, su e via. Cos'è la morte? Cos'è la morte? Un Al fiore entri al buio e buonanotte.
Poszukiwany listem gończym bandyta, szeryf, złoto, gra w pokera o najwyższą stawkę i wielka miłość. To główne wątki opery Giacomo Pucciniego Dziewczyna z Dzikiego Zachodu, na którą bardzo serdecznie Państwa zapraszam do Teatru Wielkiego w Łodzi. Akcja tej opery rozgrywa się w Kalifornii w połowie XIX wieku, w czasie gorączki złota, a ja będę miała przyjemność zadebiutować w tytułowej partii. Jeśli chcieliby Państwo zobaczyć western w operze, to nadarza się ku temu wyśmienita okazja 3 i 5 marca. Serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia na Dzikim Zachodzie.
W operze Dziewczyna z Dzikiego Zachodu mam zaszczyt zaśpiewać dla Państwa partię Trina, jednego z górników szaleńczo zakochanych w głównej bohaterce tej opery, Minnie. Jest to dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, ponieważ w tej partii mogę pokazać dość duży wachlarz emocjonalny. Genialne dzieło Giacomo Pucciniego, piękna muzyka, wspaniałe kostiumy, wiele zaskakujących zwrotów akcji, wspaniali soliści Teatru Wielkiego w Łodzi. Mam nadzieję, że przeniosą się Państwo również z nami do gorączki złota na Dzikim Zachodzie. Serdecznie Państwa zapraszam.
Pomysł zagrania koncertu samych drugich skrzypków Orkiestry Teatru Wielkiego w Łodzi zrodził się już kilka lat temu, ale potrzebowaliśmy trochę czasu, żeby zebrać się przede wszystkim na odwagę, również zebrać odpowiednią ekipę, która by chciała się przedstawić. Ogólnie drugie skrzypce są uważane może za jakiś gorszy sort muzyków, a to jest wręcz przeciwnie, bo jednak wymaga się od nas dużej elastyczności technicznej, również muzykalności, żeby się dopasować właśnie do tych różnych melodii, akompaniamentów, kontrapunktów. Więc pomyśleliśmy, żeby było fajnie, żeby pokazać się po prostu publiczności i przełamać ten właśnie <laughs> stereotyp drugiego skrzypka. A szczególnie, że w naszej grupie mamy osoby nie tylko grające w orkiestrze, ale każdy z nas prowadzi jakąś działalność dodatkową w muzyce kameralnej, solowej, dydaktycznej. Mamy też ekipę międzynarodową. Jest koleżanka z Ukrainy i kolega z Meksyku. Myślę, że bardzo warto posłuchać właśnie grupy drugich skrzypków. Może to zachęcić innych właśnie muzyków, żeby się też zaprezentowali. Przedstawimy skrzypce w różnych odsłonach, bo to nie będzie taki monotonny koncert, tylko właśnie w różnych grupach, od solo, utworu na skrzypce solo, do ansamblu skrzypcowego, a jako wisienkę na torcie zaprosiliśmy naszego wspaniałego kontrabasistę Michała Przeździeckiego, aby wykonał z nami fantazję Na tematy z opery Carmen. Bardzo błyskotliwy, wspaniały utwór na skrzypce i kontrabas. W koncercie wystąpi 11 skrzypków, wszyscy członkowie grupy Drugich Skrzypiec Orkiestry Teatru Wielkiego w Łodzi oraz kontrabasista naszej orkiestry. I serdecznie Państwa zapraszam 25 marca o godzinie 18:30 na pojedynek na drugie skrzypce. A co do wyboru broni, to zobaczą Państwo na miejscu.
Koniec marca to Turandot, ostatnia opera Giacomo Pucciniego, która niestety ze względu na jego chorobę nie została przez niego dokończona. Dzieło niezwykłe, dzieło, w którym wielką rolę odgrywa też chór, to też bardzo istotne i znamienne. No i oczywiście zaprezentujemy Państwu tę operę w wykonaniu etatowych solistów Teatru Wielkiego w Łodzi. To jest wielkie dobrodziejstwo dyrekcji, że tak wymagający tytuł możemy właśnie realizować przy udziale naszego własnego etatowego zespołu. Dla mnie to też szczególne wydarzenie, bowiem właśnie przy premierze Turandot miałem wielki zaszczyt i przyjemność asystować profesorowi Antoniemu Witowi i jest to takie moje pierwsze zetknięcie wtedy było z Teatrem Wielkim w Łodzi. Po raz pierwszy miałem możliwość dyrygowania właśnie tym zespołem. No i cóż, teraz w nowej roli, w roli dyrektora artystycznego, mogę powiedzieć, po raz pierwszy przywitam się z łódzką publicznością właśnie tym przedstawieniem.
Partnerem programu jest Teatr Wielki w Łodzi.